Na terenie budowy stacji metra przy Rondzie Daszyńskiego trwa wybieranie ziemi z poziomu -2, czyli z poziomu przyszłych peronów i płyty dennej. Przez otwór technologiczny spuszczono koparki i spychacze na dno i teraz spod stropu pośredniego, poziomu antresoli, wybrać trzeba będzie około 23 tysięcy metrów sześciennych gruntu. Właśnie w tym miejscu rozpocznie pracę tarcza TBM, która potrzebuje sporo przestrzeni. Szyb startowy musi mieć około 134 metrów długości i 20 szerokości.
Wymierzyłem sprawiedliwą karę. I to jak wymierzyłeś, panie? Teraz ty, Jakubie, będziesz ją wymierzał za mnie.
Wyrusza do Palestyny, do Jeruzalem.
W Teatrze Polskim uczestniczyliśmy w próbie prasowej spektaklu Zwiastowanie Paula Claudel w reżyserii Lembita Petersona z Estonii. Akcja dramatu toczy się w XV wieku. To poetycka opowieść o miłości ziemskiej i niebiańskiej, o powołaniu i przeznaczeniu człowieka. Premiera odbyła się 25 lutego. Tak będzie wyglądało Muzeum Katyńskie, które mieścić się będzie w warszawskiej Cytadeli, a konkretnie w jednej z jej kaponier. W dwupoziomowej budowli o powierzchni około 1000 m2 znajdzie się wystawa stała, pokazująca w nowoczesny sposób kwestię katyńską. Będzie miała charakter multimedialny, co przybliży ją młodym ludziom. Na zewnątrz zaprojektowane zostały instalacje będące uzupełnieniem ekspozycji, a także miejscem zadumy. To otoczenie kaponiery czeka jeszcze remont. Otwarcie muzeum planowane jest na przyszły rok. Pod Olszynką Grochowską przygotowania do bitwy. To 181. rocznica tego wydarzenia, kiedy to polskie wojska powstrzymały przeważające siły armii rosyjskiej przed wkroczeniem do Warszawy. 300 rekonstruktorów z Polski i Białorusi w ten chłodny dzień ruszyło do ataku. Grzmiały armaty i palby karabinowe. Walczono na szable i bagnety. Dym powoli zasnuwał plac boju. Inscenizację obserwowały setki warszawiaków. Tak samo jak w 1831 roku nasi zwyciężyli.
W auli Centralnej Biblioteki Rolniczej rozpoczęły się obchody urodzin Fryderyka Chopina. Codziennie przez 9 dni będzie trwało to urodzinowe koncertowanie. W koncertach biorą udział wielcy, znani artyści i młodzi dopiero rozpoczynający karierę. Gra Hania Kowalska, uczennica Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych nr 4 w Warszawie z klasy Aleksandry Kowalik-Burdy.
www.um.warszawa.pl.